Sesja się zaczyna, energetyczna, tak.
<clears throat> Wszystko gra. Wiem, już pana wypuścimy. Mhm. Akcent Raciborski na Europejskim Kongresie Gospodarczym, pan Adam Grzeszczuk, człowiek, który zorganizował mnóstwo różnych targów, eventów, debat. Dzisiaj jest na takim naprawdę Big XXL, można powiedzieć, evencie. Jak pan ocenia, co pan dostrzegł, co pan docenia, a na co pan zwrócił uwagę, że można by było poprawić?
Nie, to jest fantastyczna platforma. Lubię tutaj bywać co roku, gdyż spotyka się mnóstwo ludzi w obszarze przyszłości, tak na dobrą sprawę. Dla nas, dla regionu śląskiego, bo spotykamy się w Katowicach, dla Polski, no bo żyjemy właśnie w tym kraju. I w szczególności dzisiaj mówimy o Europie. I główne tematy, które w szczególności mnie interesują, to nasze bezpieczeństwo, niezależność, tożsamość. To są bardzo istotne zagadnienia, które są podczas tego pierwszego dnia, pierwszej sesji podejmowane. I myślę, że idziemy w dobrym kierunku, aby przede wszystkim dyskutować o tym, poszukiwać takich rozwiązań, które dla nas, dla Polaków, dla Ślązaków, dla Raciborzan będą pasowały.
Pan marszałek Wojciech Saługa wskazał w swoim przemówieniu, to było jedno z otwierających to przemówienie, wydarzenie dzisiejsze, ideę dla Rafako. Pojawiła się nazwa Rafako na ten cały europejski wielki kongres. Pan zna tą sytuację, pan jest z branży energetycznej także. Jak pan postrzega to, że Rafako ma się zmienić, przekształcić, przeobrazić w zupełnie nowy zakład, zakład z branży zbrojeniowej?
No to się wiąże z wieloma aspektami, bo praktycznie rzecz biorąc dzisiaj możemy popatrzeć jako Raciborzanie, że to Rafako, które pamiętamy z wcześniejszych lat, już nie istnieje. Ludzie zostali praktycznie rzecz biorąc zwolnieni i zostały mury. I czy to będzie Rafako, czy to będzie jakakolwiek firma pod inną nazwą, to jest mniej istotne. Najważniejsze, żeby to miejsce generowało nowe miejsca pracy, nowe stanowiska, a jednocześnie, żeby byłoby taką wartością dodaną dla naszego kraju, prawda? A więc, żeby produkty, które tam będą wytwarzane, no, dawały nam to bezpieczeństwo, które tak bardzo istotne jest w obecnych czasach.
Jeszcze ostatnie pytanie, bo znajdujemy się obok stoiska Raciborza, stoiska inwestycyjnego, stoiska, które samorząd wystawia po to, żeby zachęcić inwestorów do inwestowania w mieście. Czy pan widzi tą ścieżkę rozwoju dla Raciborza jako przedsiębiorca raciborski, jako ten, który zna Racibórz od podszewki?
Tak, jadąc nawet dzisiaj z moją panią redaktor tutaj na to wydarzenie, dyskutowaliśmy o tym, <clears throat> na ile Racibórz, na ile Śląsk jest przyjazny i czy warto na przykład byłoby mieszkać w Katowicach, czy w Krakowie, czy w Warszawie. I stwierdziliśmy, że jednogłośnie, że Racibórz jest fantastycznym miejscem nie tylko do mieszkania, ale i do prowadzenia biznesu, bo moja firma BNP, funkcjonująca ponad 30 lat na rynku, jest tego najlepszym przykładem, a lokalizacja na południu kraju, dobrze skomunikowana z autostradą A1, A4, blisko Czech. Tylko myślę, że tutaj po prostu troszeczkę więcej wyobraźni, fantazji i ludzi dobrej woli.
Bardzo dziękuję. Super.